Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj kolejny odcinek z cyklu Co słychać w fish roomie, czy też jakie zmiany zaszły tutaj. W samym fish roomie za wiele zmian nie zaszło, ponieważ cały tydzień sprzątałem w piwnicy obok, żeby <clears throat> wreszcie uruchomić warsztat. Naprawdę teraz już można tam działać. Zostało jeszcze trochę syfu, ale to już jest może 20% z tego, co było. Działam sobie tutaj troszeczkę dzisiaj. Ogólnie przez ten cały czas coś tam robiłem, ale nie za wiele. No i niestety też zaspałem sprawę z odpowiedzią na komentarze. Wiem, że od 3 dni nie odpowiedziałem. No bardzo przepraszam, dzisiaj wieczorkiem siądę nad tym. Naprawdę nie miałem czasu, spieszyłem się, bo obecnie nie mam samochodu, więc mogłem się tylko dogadać z bratem, że ze mną pojechał. Chciałem oddać część rzeczy na złom. Całkiem sporo kasy z tego złomu wyszło w sumie. Także zadowolony jestem. No i poza tym jeszcze musiałem zdążyć to wszystko posprzątać, bo dzisiaj miałem mieć wizytę właściciela. Nie mogłem trzymać tego całego syfu na korytarzu w piwnicy, no a musiałem wybebeszyć piwnicę najpierw. Więc wczoraj dopiero razem z Izą skończyliśmy o 12 w nocy. Jeszcze tutaj zmieniałem później wodę. W domu byłem koło drugiej. Ale coś tam się zdarzyło przez ten czas, więc zobaczmy. Tutaj to jest <clears throat> moje nowe akwarium dla żyworódek, z tego co wiecie. Mam tutaj limki Perugiae i platki Tampico. To dzika odmiana platek. Młode od nich mam osobno, ale pojawiły się już młode też tutaj. Coś tam, jak kiedyś mówiłem, w tych kamieniach tam cały czas coś pływa. No i generalnie rzecz biorąc, doszedłem do wniosku, że jednak nie będę żadnych antków tutaj wpuszczał. O, tu jest młoda platka za korzeniem. Moment, o, widać ją? O, jest tutaj. Ona już się wybarwiła. Przypuszczam, że młodą przeniosłem, jak przenosiłem ryby dorosłe. No ale przeżyła, siedzi z tymi dorosłymi. No i ten przód chcę tutaj obsadzić Lila Eopsis. Myślę, że będzie pasować to wszystko ze sobą. Całkiem spore poletko może tego Lila Eopsis tutaj być. Już zacząłem. Kilka dni temu wsypałem piasek. Na jednym z filmów można zobaczyć przez moment, jaka mętna woda. Dzisiaj będzie to samo, więc zanim zacznę pracować, pokażę Wam, co chcę zrobić. Tu już mam wypłukany piasek, teoretycznie wypłukany, no bo dalej coś tam puszcza, ale to już filtr wciągnie. Za chwilę też muszę wymienić właśnie gąbkę. No i chcę zasypać tam ten tył. Ten mech, który jest, to przerzucę na te kamienie z boku.
Dosypię piasku tutaj, żeby było podrównane bardziej. A żeby było tak jak tu, te 2 cm do 3. Ta pryzma to oczywiście ryby zrobiły, no bo jak opada karma, to jest z przodu, no to tu jest misząg straszny. I ogonami spychają ten piasek, ale całkiem fajnie to nawet wygląda. No. Za chwilę zobaczycie, jakie będzie to zmętniałe. Jak się trochę woda odstoi, to posadzę Lilaeopsis. Myślę, że się przyjmie tutaj. Światła ma odpowiednio. Dwutlenek węgla. Wiecie, to jest też tak, że ryby wydzielają dwutlenek węgla w trakcie oddychania, więc jak tych ryb jest odpowiednio dużo, no i odpowiednio dobierzemy rośliny, no to trochę tego dwutlenku węgla będą miały do spożycia, więc myślę, że to Lilaeopsis sobie będzie pykać tutaj. No jak nie sprawdzę, to się nie przekonam. Kupiłem dwa koszyczki jeszcze dodatkowo. To tutaj wszystko to jest z jednego koszyka. Więc jak dołożę te dwa koszyki, to już z przodu zrobimy jakiś tam gąszczek. No. Tak poza tym, tak jak wspominałem, chciałbym rozmnożyć kryśniki czarnoplamę. Tutaj buduję im baniak. Wspominałem chyba ostatnim razem, że nie, przedostatnim razem wspominałem, że muszę zdobyć jakiegoś nenufara. Znaczy no, to jest grzybień biały, taki ten pospolity. Miałem go w ogrodzie w Kajfasie. No i przeniosłem sobie kawałek korzenia tutaj. Widać, że się przyjął. No i czekam jeszcze chwilkę i będę kryśniki rozmnażał. Myślę, że w połowie września. Chciałbym, żeby taki jeden duży liść, wiecie, narósł. Te liście no, mają średnicę, no tak ten największy tutaj powiedziałbym ze 12 cm. Chciałbym, żeby taki większy, większy narósł. No i fajnie dekoracyjnie naprawdę wygląda ten grzybień biały. Tutaj na razie nic nie robiłem, może jutro się ruszę w końcu. Dalej leży mi to mikrozorium tutaj w Kajfasie, nie chcę, żeby padło. Oczywiście poczyściłem szybki, bo wkrótce zaczynamy przegląd tych tutaj zbiorników. Tutaj muszę jeszcze usunąć sagitarię, znaczy nie sagitarię, tylko walisnerię, która mi wlazła w rośliny. Ale zbiorniki są przygotowane, w przyszłym tygodniu już je zobaczycie. Co poza tym, no tutaj pracuję nad baniakiem. O, tu jeszcze daleka droga przede mną. Powoli sobie dosadzam rośliny z przycinki.
Jeszcze trochę brakuje mi tego hemiantusa. On ma być tutaj w narożniku, a w drugim narożniku będzie Ludwigia. Fajny kontrast powinien być. Ona bardzo ładna, taka czerwona rośnie. Tutaj jest taka pływająca wersja. Zobaczcie, jakie ładne czerwone liście. Cofnijmy. Tu też oczywiście wyczyściłem. Ten zbiornik też wkrótce się pojawi. Także trochę urozmaicenia będzie, bo te 60 na 30 to myślę, że już Wam się przejadły. No tutaj przyciąłem. Część właśnie tego hemiantusa jest stąd, to co poszło na dół. Trochę jest rozgardiaszu, bo robiłem to wczoraj. Więc jeszcze no chwilę trzeba poczekać, żeby się ułożyły rośliny. Wtedy jeszcze raz powtórnie dotknę te za długie gałązki, takie pojedyncze. Teraz nie chcę im tam grzebać. Sporo młodzieży jest. No. To właśnie te gupiki, które uważam, teraz jest fajnie tutaj zrobione, ładnie wszystko widać. To są gupiki, które podejrzewam o to, że być może to jest to Rio Tefe. Zobaczcie sobie. No, teraz je fajnie widać. Czy są to Rio Tefe, czy nie. Forma bardzo fajna. Także będę ją dalej sobie hodował. O. Ale przyznajcie sami, że wyglądają te ryby dziko. Chciałem też Wam pokazać tej ubabek. Glony znikły, te nitkowate. W zasadzie prawie ich w ogóle nie ma już. Krewetki wszystko wyżarły. No jednak krewetka Amano to jest świetne zwierzę do zwalczania glonów. No, jakieś tutaj nitki widzę pływają też, ale no to jest nikła ilość naprawdę. Wyjadły wszystko elegancko. Jak widać, taka słonawa woda im pasuje. Towarzystwo się pochowało. Teraz szaleją, bo dałem żywy plankton. Krewetki szukają tego żywego, który mrożony daje, ale go nie znajdują i dostają palmy. O, tu jedna z Neocaridinia, jaka duża urosła. Jednak w takiej słonawej wodzie rosną dużo większe. Spokojnie ma tak 2,5 cm, może nawet więcej. No, dobrze wszędzie baniak i zielenieje mi tak jak chciałem.
Kolejne wylęgi są tutaj u tych Kompina Blue Snake 31. No zobaczymy, jakie te ryby będą z nich. Czekam, żeby wreszcie zaczęły się wybarwiać, bo to się wtedy okaże, co z tego jest. No nie chciałbym, żeby jakieś kundle wyszły, no ale jak tak będzie, to trudno. Trzeba będzie poszukać tej formy gdzieś indziej. No bo według mnie nie będzie sensu dalej tego ciągnąć, bo i tak nie dojdę z powrotem do tej formy właściwej. No chyba że jakieś pojedyncze się zaczną pokazywać. Ta ryba się powoli zaczyna wybarwiać, ale ona będzie dobra według mnie. No, czekam, co będzie. Tutaj też jakaś taka płynie, zaczynająca się wybarwiać. O, uciekła mi. Nie mogę złapać ostrości. O, tu jesteś. Ale ona też wydaje mi się, że będzie dobra. No zobaczymy. Jest trochę tych młodych, no, nowe się wylęgły, więc aż no, okociły się młode, nowe. No tylko trzeba czekać, zobaczyć, co z tego wyjdzie. No jak nie, no to trzeba szukać dalej. Dobra, teraz wróćmy sobie do tego baniaka, co będę z nim robił. No, czyli dosypuję piasku. Chwilę będę musiał odczekać, aż zmętnienie się zmniejszy trochę. No i będę sadził rośliny. Także chwila pauzy. Piaseczek dosypany, zobaczcie. Mam już tutaj wszędzie po 2 cm. No, jeszcze poopruszane wszystko jest z tym piaskiem, ale to wszystko samo sobie opadnie, to nie ma problemu najmniejszego z tym. No, mogę zacząć sadzić Lilaeopsis. Tu mam taką, mam dwie kępy ładne, kupione. Trzeba to porozdzielać na sadzonki, no i pobawić się w tykanie wszystko w podłoże. No, myślę, że to z pół godziny zajmie. Pokażę Wam efekt końcowy. No, zobaczymy. Powinno to naprawdę fajnie tutaj wyglądać. No, jak mówiłem, woda nieco zmątniała, no ale nie było sensu więcej płukać tego piasku, bo to mógłbym do końca świata to robić. Ta woda się ustoi w ciągu 2 dni.
Przy robieniu sadzonek <clears throat> trzeba zwrócić uwagę, żeby pozbyć się jak najwięcej tej takiej waty nasączonej. Ona jest nasączona różnymi nawozami i tak dalej, więc lepiej, żeby nie wsadzać tego do akwarium. Naprawdę warto poświęcić czas i porobić sobie takie małe sadzonki, poodrywać po kilka takich listków na jednym pędzie i to obsadzić. Można by jako całą taką kępę wsadzić, jeżeli wyciągniecie korzenie ładnie z tej wełny, ale tą wełnę wyrzućcie, nie wsadzajcie razem z tą wełną, bo to później będą tylko kłopoty z tego. Może Wam zacząć glonić akwarium, bo się to wszystko z tej wełny uwolni i ja generalnie zawsze tą wełnę usuwam. No, taka ładna sadzonka. No, jak to się rozłoży, to na pewno będzie tych roślin multum tutaj. No, ja mówię, ja robię o, coś takiego. Później zwijam je w taką kępkę i sadzę. Generalnie to jest jedna sadzonka, o, jak widać. Można ją rozdzielić jeszcze na pół, będą dwie. I takie kępki trzeba równomiernie rozsadzić sobie. No i zobaczymy przy przeglądzie akwariów. No to akwarium będzie jedno z ostatnich tutaj w fish roomie, więc myślę, że już będzie widać, jak to Lilaeopsis się przyjęło, czy się przyjęło, czy się nie przyjęło. No jak nie spróbujemy, to nic się nie stanie, a myślę, że ilość światła jest odpowiednia. Tam jest dosyć dobra lampa. No. Ok, czyli dalej do pracy. Rośliny są przygotowane. Zobaczcie, jak dokładnie wyczyściłem te korzenie. No, to takie żółtawe to jest jakaś resztka. No, jeżeli dostanie tyle, to nie stanowi żadnego problemu. Widzicie, wszystko jest elegancko wyczyszczone i w takiej formie sadzimy to do baniaka. No, to teraz do roboty. Robota wykonana. <clears throat> No, nie wydaje się, że jest go tak dużo więcej, ale zagęściłem tutaj z przodu ten trójkącik. Tam dałem z tyłu też. No i zobaczymy, jak to teraz będzie rosło. Trzeba poczekać. Chciałem Wam już pokazać. Kupiłem sobie coś takiego. To są witaminy dla ryb JBL-a. Jak zobaczymy sobie na skład.
Proszę. No jest tu całkiem sporo różnych rzeczy. Witamin. Jest witamina D3. No nic, spróbujemy dodawać. Zobaczymy, jak ryby zareagują. Dam to tym nowym gupikom. Micropoecila parae i zacznę suplementować te jednodniówki, drobniczki jednodniówki. Może akurat brakuje im jakichś witamin. Może to coś zmieni. To się okaże. Oczywiście dopiero za jakiś czas, ale no, warto spróbować. Przez pół roku trzeba podawać. No i zobaczymy, czy w ciągu 2-3 miesięcy pojawią się jakieś młode od nich, nowe. Może to właśnie to jest. Czegoś brakuje im w pożywieniu albo w wodzie. No, przekonamy się. Podniosłem im też twardość wody do 700 ppm, więc myślę chyba, że wystarczy 700. Może jeszcze troszkę podniosę do 800. No, ryby myślą, że dostaną zaraz żarcie. Tutaj szału dostawały, jak ten piasek dosypywałem. No. Jest fajno. Baniak się rozwija. No, jeszcze trzeba obłożyć te wszystkie gałązki mchem do końca. Ale to jakbym zrobił wszystko na raz, to by nie było co robić, byłaby nuda. Więc uważam, że jest naprawdę nieźle, nieźle. No. Tak też wygląda obecnie fish room. Constance. Tutaj chcę zagospodarować teraz. Dzięki temu, że posprzątałem warsztat obok, to mogę wynieść całą tą menażerię stąd. Przynajmniej będę miał gdzie to wsadzić na chwilę. Tu różny sprzęt akwarystyczny, części i tak dalej. No i wtedy usunę ten regał, bo to jest regał pod akwarium, już tam podstawa pod akwarium. Ona sobie właśnie pójdzie tu, a ten narożnik bym tutaj wylewkę zrobił na podłodze. Mam części ze starego regału, jak widzicie, są tutaj, więc mógłbym sobie zbudować ten regał na 4 akwaria. Tu miałbym kombajn do rozmnażania elasomy. Zobaczcie, jak rosną ładnie platki. To właśnie te młode Tampico.
No, jest ich tu naprawdę dużo. Ładnie rosną. Jeszcze trochę i te, o, tak jak ta na przykład. O, tak jak ta, no to będą mogły pójść sobie do pozostałych ryb. No, wkrótce będę robił selekcję. Ta chyba zaczyna się wybarwiać. No tak, zaczyna mieć widoczną kreskę. Nie wiem, czy to będzie widać. No. Fajno, że te się rozmnożyły. Dziady. No jak widzicie, działam, działam, działam. Tutaj obniżyłem im troszeczkę wodę. Tutaj są moje strumieniaki. Laimosemion rectocaudatus. No to paludarium fajnie wygląda naprawdę. Udało się. To Bolbitis to po prostu kosmos, jak rośnie. No i tutaj wyczyściłem szybkę z glonów. No ale to już pokazywałem Wam tą Ludwigę. Nie wiem, czy od góry by nie była lepiej widoczna. Jak to od góry wygląda. Widać, że poprzypalały mi się niektóre ledy, muszę je powymieniać. No, a szczegółowo oczywiście omówię to <clears throat> w odcinku dotyczącym przeglądu akwariów. Czasem się motam, kurczę. No, tak wyglądają baniaczki. Nie jest źle. Powoli do przodu, ale kurczę, powoli też zaczyna mnie prześladować to, że kończy się miejsce. Ale no, nie narzekajmy, jest nieźle, naprawdę. Jeszcze da się coś wycisnąć stąd. Tylko no na przykład tak jak tutaj, no, dodatkowo da się wycisnąć ten rząd u góry, więc 6 takich 60 na 30, no to już jest dużo. No i być może nad tym akwarium tutaj coś zrobimy. Na pewno będzie ta część nadwodna, tak jak mówiłem. Ale można by też tutaj u góry taki podwieszany regał zrobić i też 6 takich 60 wrzucić. Więc jakieś perspektywy są, plus ta część tutaj. Zobaczymy, jak ceny prądu mnie nie zabiją, no to na pewno dalej pójdziemy.
W temat rozwoju fish roomu. Póki co jest nieźle. Póki co jeszcze nawet na tym regale mogę przecież tutaj u dołu dwa szkła duże wsadzić. Więc no dalej da się rozwijać temat, nie powiem. No, jakbym wszystko zbudował na raz, to pewnie no, już nie byłoby czego robić i mogłaby się zakraść nuda, a tak człowiek naprawdę no, potwierdza to sam przed sobą, czy chce mu się to robić, czy nie. No bo gdyby mi się nie chciało, no to po co to robić dalej? To można robić tylko wtedy, kiedy człowiekowi sprawia to przyjemność, tym bardziej, że pieniędzy z kanału praktycznie nie ma żadnych, to nie jest w stanie pokryć nawet karmy dla ryb, to co ja zarobię na tym kanale. Więc no, wszystko jest na moich plecach. Ale mam nadzieję, że jeszcze przez 2-3 lata uda się to pociągnąć, dopóki już całkiem oszaleją w tej Europie i przyznają nam różne kwoty. Bo tak prawda ma być, że każdy będzie miał swój ślad węglowy, więc mój ślad węglowy no to jest spory chyba, co? Także pewnie obłożą mnie jakimiś podatkami, no i trzeba będzie zrezygnować z przyjemności, więc póki się da, trzeba działać, bo może to już ostatnie chwile w Europie, kiedy jeszcze jako taka wolność panuje. Śmiejemy się z innych krajów, a wcale tutaj nie jest lepiej i wcale to nie ma jakiejś demokracji ani wolności słowa, jest tylko fasadowa demokracja, tak poza tym sami wiecie, jak to jest. To chyba będzie tyle, żeby pokazać, co się pozmieniało. Więcej zmian nie ma, więc nie będę przeciągał. Tak jak widzicie, są jakieś zmiany, ale no nie aż takie, jak ostatnio można było zobaczyć. Grunt, że posprzątałem tą drugą część, tą drugą moją piwnicę i tam będę mógł sobie majsterkować i robić jakieś rzeczy, które bym chciał tutaj mieć do fish roomu. A przede wszystkim mogę odnaleźć moje narzędzia i moje materiały, żeby na przykład choćby zmienić sobie teraz elektryfikację, inaczej kable sobie puścić, no bo mówię, jestem jako elektryk, znaczy pracuję teraz jako elektryk, no więc troszkę się tam nauczyłem, no i chciałbym to przebudować troszeczkę, żeby to profesjonalnie wyglądało i działało. No, a na dzisiaj to tyle.
Jutro na pewno ukaże się <clears throat> ostatnia 60. Może jeszcze się sprężę i coś do tego dogram, jakieś akwarium. A na dzisiaj to będzie tyle. Pozdrawiam serdecznie. Obiecuję, że odpowiem dzisiaj, najdalej jutro rano na komentarze. Wiem, że miałem odpowiedzieć na komentarz dotyczący porad przy zakładaniu nowego akwarium. Ten komentarz się ukaże, przepraszam, po prostu no, miałem tak dużo rzeczy, że w ogóle o tym nie myślałem. Niestety czasami trzeba być pragmatycznym i kierować się no, tym, co najważniejsze jest, a wszystko inne niestety musi poczekać wtedy. A najważniejsze było skończyć sprzątanie tamtej drugiej piwnicy, skończyć remont w domu, bo od poniedziałku idę do pracy i no, byłaby wtedy katastrofa zostać tym wszystkim. Jeszcze raz pozdrawiam i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!